Dzisiaj mam dla Was coś przepięknego, bo zabierzemy tą cudowną Testarossę na małą przejażdżkę w grudniu, chociaż bardzo wiosenną pogodę. Zapraszam. Coś, co trzeba zrobić, to tym małym przełączniczkiem obrócić lampki, które pięknie wstają. Skrzynia dog leg, czyli jedynka do siebie i w dół. Poza tym cała masa przycisków. Niektóre otwierają szyby, niektóre robią cieplej, zimniej. Tutaj, co ciekawe, mamy przebieg samochodu, nie na zegarach centralnych. To co, jedziemy. Ogarnijcie, jak pięknie są w Testarossie ustawione pedały, czy wręcz wycięte, tak żeby Wam noga idealnie weszła między pedałem hamulca na pedał gazu i żebyście mogli sobie ładnie to przekładać. Widzicie, wszystko przemyślane w najdrobniejszych detalach. Słuchajcie, ostatnio miałem rozkminę dość ciekawą, kiedy jeździłem samochodem dla samego faktu przejechania się autem, a nie dlatego, że muszę gdzieś dojechać, coś zrobić. I faktycznie było to dawno. I dziś, jak to się pięknie złożyło, właśnie jest taki moment, że mam okazję pojeździć samochodem tylko po to, żeby się nim przejechać. Bardzo dziękuję Agacie, która umożliwiła mi ten świąteczny prezent w postaci przejażdżki Testarossą, poznania tego samochodu, doświadczenia tego samochodu i możliwości podzielenia się z Wami tym doświadczeniem, przekazania Wam tych wrażeń, opowiedzenia, jak to auto pracuje. Generalnie jazda starym Ferrari, autem starszym ode mnie o kilka lat, jest niesamowita. To auto jest dużo bardziej analogowe i o ile ten slogan może być wyświechtany, no bo wszyscy mówią, że teraz coś jest bardziej analogowe, to jest fajniejsze. Ale co to znaczy? To znaczy, że musicie więcej myśleć, dużo więcej przewidywać. Sam fakt zmiany biegu w tym aucie nie trwa chwili. Musicie wcisnąć sprzęgło, przełożyć ten bieg, puścić sprzęgło, zgrać prędkość obrotową silnika i skrzyni. To sprawia, że dużo wcześniej musicie zwrócić uwagę, w którym miejscu będziecie hamować, w którym miejscu będziecie skręcać, kiedy będziecie redukować biegi. Cały proces jazdy jest dużo bardziej angażujący. Kierownica chodzi dużo ciężej. Experience, który z tego dostajecie od samochodu, dźwiękowy, drgań, ten teatr jest po prostu czymś pięknym, to trzeba lubić. I w tym kontekście to, że możemy dzisiaj się przejechać po prostu dla samego faktu przejechania się, docenienia tego samochodu, zrozumienia jego reakcji, a nie musimy gdzieś jechać, jest absolutnie przepięknym czasem i doświadczeniem. Co znaczy Testarossa z włoskiego? Czerwona głowa. I to się odnosiło do czerwonych pokryw zaworów, jak widzicie. Właśnie to nie jest Testarossa, ona ma imię. To jest Teresa. Ale to jest wyjątkowo miło uśmiechnięta. Przynajmniej takie sprawia wrażenie.
W tym krótkim poznaniu. Ale podobno, jak się ją pozna bardziej, to jest jeszcze przyjemniejsza, ale musi wam zaufać, no i też wymaga od was zaufania. I pewnej ręki, i pewnej nogi, i świadomość tego, co robicie. Nie możecie być tacy nijacy i rozlaźli, jak to jest możliwe w dzisiejszych samochodach nowych. Tu wszystko trzeba konkretnie kopnąć ją w gaz, ładnie zgrać te prędkości obrotowe. To, że sobie jeździliśmy tym autem i się przemieszczaliśmy, no bo śmiesznie. Fajnie, on doświadczył starego Ferrari, spróbujmy sobie. <laughs> To jest to. Nie, to nie miało sensu. Znaczy, z nią trzeba ostro. To ona tu się męczy. Ją trzeba zabrać w Alpy, na trasę. Najpierw polecieć przez te brudne Niemcy ze śmierdzącą kawą, przelecieć autostradą, dolecieć do Włoch, do Szwajcarii, do Francji. Bawić się, korzystać z życia, cieszyć nią. Być z nią, przytulać, dotykać. Zamiast ludzie o, czerwone, o, prr, prr. Śmiesznie, bo hamulce w starych samochodach generalnie nie do końca nadążały z mocami i prędkościami, które te samochody osiągały. Auto nie jest jakoś drastycznie ciężkie, to jest niecałe 1,5 tony chyba, jeśli dobrze kojarzę masy, więc to jak na dzisiejsze standardy to nie jest dużo, wtedy to było dość, dość dużo. No i te hamulce znowu, no nie są takie, że auto staje w miejscu, one się potrafią przegrzać, jeśli nie będziecie o nie dbali, więc znowu, no trzeba to mieć w głowie, trzeba hamować wcześniej, trzeba dawać mu szansę, dawać sobie szansę, żeby to auto w ogóle zatrzymało, ale jak się to zrozumiecie, ułożycie to, wejdziecie w tą grę, no to odkrywacie piękny świat motoryzacji. Świat, który dzisiaj już w samochodach nie istnieje. No takich samochodów dzisiaj się nie robi. Dzisiaj auta są dużo łatwiejsze do użytkowania niż te cuda techniki były kiedyś. Tak wygląda serce Testarossy. Niespełna 5 litrów, 4,9 litra pojemności, wolno ssące V12, płaskie V12. To nie jest Boxster, to jest V12 o kącie rozwarcia 180 stopni. Dlaczego to nie jest Boxster? Bo te cylindry nie chodzą przeciwstawnie, więc chodzą tak jak w normalnej V12, a nie tak jak w silniku Boxster, jak na przykład w Porsche. Stąd ta koncepcja. Płaski motor sprawia, że ten środek ciężkości w tym samochodzie jest bardzo nisko i bardzo ciekawy jest rozkład mas, mianowicie 60% masy z tyłu, 40% trafia na oś przednią. Ja w ogóle mam tak, że ja chyba dojrzewam do klasyków. Nie chcę mówić, że dziadzieję, bo to nie o to chodzi. Zaczynam rozumieć, dlaczego ludzie się jarają klasyczną motoryzacją. Dlaczego to jest piękne, dlaczego to ktoś kiedyś się przyłożył do tego, żeby jakąś grafikę tam zrobić. Złożył ten samochód. Mogę się założyć, że żadna z dwóch Testaross, gdybyśmy je postawili obok siebie, nie będzie miała takich samych szpar w drzwiach, w czymś. Jakby widać, że to jest manufaktura włoska.
Chociaż, co ciekawe, bo o tym warto pamiętać, Testarossa jako Ferrari możemy powiedzieć, że jest autem masowym. Ona włącznie z 512 TR i 512M wyszła w ponad 10 tysiącach egzemplarzy. Tak na Ferrari to jest abstrakcja. Samych Testaross powstało około 7177 sztuk. No takie są gdzieś dane liczbowe, więc jak na Ferrari, no to jest auto masowe praktycznie. A mimo wszystko są tu różne klimaty takiej ręcznej roboty. Doświadczenie samochodu, który jest kilka lat starszy ode mnie, to jest coś pięknego. Te samochody wtedy były dużo bardziej toporne niż dzisiaj. Testarossy jeszcze musi być bardzo czuli w ogóle przy zmianach biegów, szczególnie przy wrzucaniu niższych biegów, jak na przykład jedynki przy dojściu do jakichś skrzyżowań. Tutaj, o, jeszcze ona na takim nie do końca zagrzanym oleju będzie sprawiała trochę kłopotów. Oczywiście nie mamy wspomagania, więc wszelkie manewrowanie tym samochodem wymaga po prostu siły, ale przy rozpędzaniu ta precyzja, czy przy bardziej dynamicznej jeździe jest już pożądana. Auto generalnie jest bardzo szerokie tyłem, szersze tyłem niż przodem, w związku z czym wymaga trochę rozwagi tego, co robicie, gdzie wjeżdżacie. Sama specyfikacja jest dość nietypowa, bo jak widzicie, mamy niebieski lakier z zewnątrz, ciemny, prawie że granatowy, do tego połączenie takiego ciemnoczerwonego, burgundowego, moglibyśmy powiedzieć, wnętrza. Bardzo nieoczywista specyfikacja jak na samochód, bardzo nieoczywista specyfikacja jak na Ferrari.
Mega mnie fascynuje to, że ta Testarossa żyje i jest używana. Słuchajcie, mamy grudzień, jeździliśmy Ferrari w grudniu. Okej, pogoda jest wiosenna, ale wciąż. Możliwe, że naprawdę jesteśmy ostatnim pokoleniem, które doświadcza silników spalinowych i aut spalinowych. Znaczy przejmowanie się przebiegiem, bo będzie miał więcej kilometrów, sorry, to będzie miał. To jest wasz, mój, nasz czas, żeby móc tych samochodów doświadczać, kochać je, przeżywać i opowiadać naszym wnukom, jak to było pięknie i cudownie.